Montaż rury średnio trwa między 40 minut a godzinę. Natomiast tempo wiercenia zależy tylko i wyłącznie od gruntu, który tutaj znajdujemy. Na chwilę obecną mamy bardzo dobre tempo, jest to w granicach nawet 15 cm na minutę, także tempo przepychania jest naprawdę, naprawdę bardzo szybkie. Zakończenie robót mikrotunelingowych jest planowane na koniec maja. Jeśli nie znajdziemy żadnych przyczyn po drodze, czyli jakichś gruzów, niespodzianek typu powojennego, także powinniśmy tutaj zdążyć.
Znajdujemy się przy zbiorniku Wielopole. Nazwy zbiorników dla wyjaśnienia podam, no, powstały od ulic, przy których się znajdują. Za nami jest budowany zbiornik Wielopole, który to zbiornik, bezpośrednio z tego zbiornika woda opadowa będzie przekazywana do Martwej Wisły, tu obok. Także woda opadowa, powiedzmy z okolic stadionu, z okolic poza ulicą Marynarki Polskiej, poprzez zbiornik Uczniowska, poprzez mikrotuneling, poprzez właśnie te rury, które będą montowane, czyli dwie nitki o średnicy 1600 mm, będzie doprowadzona do zbiornika Wielopole i z tego zbiornika przekazana, powiedzmy, już bezpośrednio do Martwej Wisły. Także generalnie technicznie tak wygląda ten cały plan.